Jo, siemanko, z tej strony Polska, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. I dzisiaj jesteśmy w grze P U B G Mobile. I dzisiaj zagramy sobie na nowej mapie Karakin. I ze mną jest Paweł.
Witam.
Dobra. Jeżeli film ci się spodoba, nie zapomnij...
Także to raczej już startujemy to.
Jeżeli film ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapkę, komentarz i subskrypcję.
Nie jestem gotowy.
Będzie mi bardzo miło. Lecimy!
Dobra. Szczerze, ja tak samo jak Pogromca nigdy nie grałem na tej mapie.
No. Jeszcze nie.
Także nie wiem, czego się nawet spodziewać.
No.
Ale zobaczymy, jak to wygląda w takim razie.
<laughs> No. O kurde.
Okej, także ciekawe to wygląda.
Ale od razu mi się rzuciła inna grafika. Od razu jest.
No tak, no jest dużo lepiej na pewno.
O kurde.
Na pewno właśnie to wygląda dużo lepiej.
No. Mi to trochę przypomina to Miramar.
I need attachment.
Jakiś kawałek.
No jest tutaj podobieństwo na pewno jakieś.
Fall back to safe zone.
<laughs> No. I błagam widzowie, nie bierzcie pod uwagę, jak ja gram, bo po chyba dwóch miesiącach wróciłem, więc no.
A więc co, no to lecimy.
Dobra, gdzie lecimy?
No to jest dobre pytanie właśnie, bo jak widzisz, nie ma zbytnio takich miast.
Są cztery ogromne... Raz, dwa, trzy, pięć podpisanych miast.
No dawaj tam lecimy.
Dobra. O.
Dobra.
I do domu.
No ciekawi mnie, którzy będziemy.
No, na nowej mapie.
Tak.
Zium. Mnie ciekawi, czy tu są kłady albo paralotnie. Coś takiego.
No. Nie wiem w sumie. No ale powiem ci, gdybym grał na tym na H D R i tak dalej, no to na pewno by jeszcze lepiej grafika wyglądała, także no nie powiedzmy
No. Ło. No. <laughs> Właśnie. O, mam skopa. To ja, to ja, sorry.
spoko.
Ale pusto tutaj, tak jest.
No jest tu całkiem pusto, no może.
Jesteśmy na idealnie... O, znacznik po prostu. Jesteśmy na idealnej strefie.
No, to...
Aha! Sk- I... Nie. Co to jest? Czekajcie. Streak bomb. Wow. Mam streak bombę.
No ja też.
Mnie ciekawi, jak to wybucha.
W sensie sticky bomba, no to po prostu, że do ściany dajesz.
Wiem.
No i albo za chwilę ci... Czekaj, ja to sprawdzę.
No właśnie.
Nie, no i zaraz wybuchnie.
A, trzeba podejść. Trzeba podejść.
Nie, nie trzeba.
A.
Ale jak widzisz, działa, także
Dobra, ja lecę tam.
spoko, spoko.
Ej, widzisz tam ten punkt y, obserwacyjny? Nie ten, tylko tamten.
Widzę.
Koło palm.
Widzę, widzę. Widzę.
To dobrze. Tu chyba nie ma aut, mi się wydaje.
No, no nie sądzę, żeby były. O kurde, no przyszedł do mnie jeden kolega.
O! Zastrzelisz go, czy ci pomóc?
Raczej dam radę.
No dobrze. Jak wolisz.
Także no.
O, Black Bomb.
No tych bomb jest tutaj dość dużo.
No.
Ale to jest dziwne trochę, że jest ich dość dużo. Chociaż dobra, no w sumie nie wiem, jak to o tym myśleć. Ale jest tu mało budynków, co nie? Także, a dużo bomb.
No.
Także wiesz, to może być dość mocno, nazwijmy to overkill.
Mhm. O, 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 widzę bardzo mocnego killa. To jest chyba w tym mieście.
Dobra.
A, to u ciebie strzelał.
Jest.
Ty, dobra.
Tak, to jest ode mnie. Bawiłem się z kolegą. Trochę. Ale jak widzisz, to są te strefy na pomarańcz. Na fioletowo, przepraszam.
No.
No, to one też właśnie, wiesz, bomby ci wywalają tak jak na Miramarze i tych innych zwykłych mapach.
Mhm. Jestem...
Tylko że na mniejszym terenie i dużo szybciej, tak jakby.
O. Jestem na tym, w tym punkcie obserwacyjnym.
No spoko. Powiem ci, że bym poszedł zobaczyć, o co chodzi z tym kółkiem, co to jest takiego.
No dobra, chodź.
Albo do bliższych chociaż tu.
No, dałem sobie właśnie na tego, na H D plus grafikę, na realistyka.
A ja...
I no właśnie fajnie to wygląda.
No.
Także nie chcę wiedzieć, jakby to na, wyglądało na tym Ultra H D, co nie?
A ja na jakiej gram? No.
Co będziesz ustawiać.
Ja jestem ciekawy, na jakiej ja gram grafice.
E, piszę ci w lewym dolnym rogu.
A, dobra.
No.
Mhm.
Też pewnie grasz na H D albo balansem.
Dobra.
A to jest to.
No. Aha.
Schrony to są dobra. Tylko czy można do nich wejść?
Jak się da?
A można, ale nic nie dają, widzę.
Co? Kurde. Czekaj, ja muszę coś z kopem sprawdzić. Kurde. Tam jest kolejny.
Nie masz skupa.
Tam jest kolejny.
Kurczę, to nie wiem.
Widzisz, co ja ci pokazałem?
A, nawet nie patrzyłem. Ty tam zaznaczyłeś, niestety.
Nie, ja tam zaznaczyłem, poczekaj.
A, ale mam znowu skopa trójka, także jest... Jest dobrze, o.
Trochę tu jest za pusto, ci powiem.
No...
Są! Jest u mnie! Jest u mnie!
Widzę typa. Niestety tak średnio go mogę dostać.
Kurde.
Dobra, jednak zastrzeliłem.
Dziękuję.
Tam dwieście metrów od ciebie.
Ej, tu jest kolejny! Tam, tam są jakieś zejścia.
To wracaj się do mnie pod skałę, tamtą zejdź. Czy coś. To bo masz te bomby dalej.
Chodź do mnie. Chodź do mnie. Mam jedną. Jest!
To wywalimy ją gdzieś.
Bo, strzelaj, strzelaj, pomóż, pomóż. Nie! Kurde. Nie no. To są dwie osoby, uważaj. Dobra, spektatujemy. Tam jest jakieś zejście do dołu. Właśnie. O, dobra, zbierz moje.
Ale właśnie wiesz.
W środku, w środku jest zejście do dołu.
Nie wiem, czy mogę zebrać twoje, bo czy jest tam jeszcze typo?
Nie wiem. Właśnie tu było zejście.
A. To nie wiem. Tak, to chcesz nowy mecz, czy dalej, wiesz.
Dobra, graj.
Próbuję.
Może się uda wygrać.
No zobaczymy.
Dobra, zobaczę sobie to wejście.
O kurde.
A, to jest coś takiego.
W tamtym nie było. Co?
No i pewnie możemy się po prostu teleportować do innych miejsc. Takim sposobem szybkim.
Aha.
Nie powiem przydatne, w sumie może to być.
Człowiek, to są siecie. Sieć.
A, no i do kolejnej pewnie tam się pójdzie, co nie?
Jesteś y, w parkingu jakimś.
No.
Wychodzisz i będziesz idealnie chyba tam koło nas, albo nie, nie wiem.
No. Nie, no to kółko wejdę do góry potem. Tak jak miałeś poprzednio. No.
Widzisz? To było tam, gdzie my staliśmy. Zobacz.
No tak, dobra, czy teraz się muszę wracać.
No. Ale to, to jest ciekawe. Nawet.
Tak.
Słyszałeś coś? Czy co?
Nie.
Bo tak powoli szedłeś.
Eee, pani chleb przybrałem.
A.
Nie no, powinienem zdążyć przez telefon. Teraz pytanie, gdzie ja szedłem, w którym...
Tędy, no, tędy.
No, tędy musiałem iść. Ciekawi mnie... A tak, tędy, tędy, no. Bo tam masz tam śmierć.
No.
O, chodzi ktoś.
Serio?
Tak.
No to ciekawe, jak ktoś chodzi, ciekawe.
W sensie, no było słychać, że chodzi ktoś.
Ale na minimapie nic nie było.
No to u ciebie, ale u mnie już było.
Aha.
I mam, że kolega gdzieś tu chodzi, co nie?
No. Aha.
Aha. Czyli wychodzi na to, że typ nie mógł zrobić, ale nie zrobił tego, okej. No jakby w sumie spoko, rozumiem, ale
Mhm.
ciekawi mnie to.
Ale to jest jakby takie nietypowe.
No tak.
Strefa tam jest, jak widzisz.
Widzę, widzę. To nie wiem, to chcesz kolejny mecz spróbować, czy...
Może to wygra jest dziesięć osób, dziewięć.
No, może jest, ale mam tylko pięć kili, także wiesz.
Hej, ty jesteś koło już strefy rzucenia. Możesz to wziąć.
Tak, tylko że widzisz, że nie jest rzucone. Więc za niedługo się ktoś pewnie zbiegnie stąd. A, jednak już jest rzucone.
Mhm. Jest tam coś ciekawego?
No nie zbyt. Groza jest to najwyżej.
A.
Znaczy groza jest całkiem spoko bronią, ale
Wiem.
nie, po prostu mam tyle nabo- naboi, że mi starczy. Amunicji, no.
Mhm.
Tak, że mi starczy już.
Coś strzeli?
I nie miałbym po prostu miejsca.
O. Po lewo masz chyba więzienie, jak mi się wydaje, albo nie, bo wieża jakaś. Albo nie.
Nie, to nie żadne więzienie.
O!
Ale tam ma za to miasto portowe.
Właśnie widzę.
Także no. E, siedem osób. Ciekawie, ale jak widzisz na mapie.
Jesteś blisko głównego miasta. Główne miasto.
Co mówisz?
To jest główne miasto chyba.
Tak.
Albo nie, nie wiem.
Podszedłbym, ale szkoda mi się, szkoda mi teraz zginąć w takim momencie już.
No. Ja bym się zdziwił, jakby tu już nikogo nie było.
Nie no, raczej jest coś na pewno. No i mógłbym to przetestować tą bombą, ale nie mam bomby.
Może... Mhm.
I to jest problem. Dobra, jednak mam już bombę.
O, to dobrze.
Ale tylko jedną, także też nie ma za dużo zabawy. I problem jest taki, że widzisz, że jest dużo okien w tych budynkach, także...
Wiesz, no ale też są niektóre pozamurowane. Zamurowane są okna.
No tak, ale wiesz... O co chodzi?
To jest strefa rzucenia. To jest.
Dobra, oni tam... Mnie to tam na razie nie obchodzi jeszcze.
No.
Kurczę, nie mogę brać tamtej jeszcze.
Nadal jest pięć osób, więc jeden team ich, albo dwa teamy, jedna osoba, albo każdy samemu.
Zrobię głupi ruch, no ale no nic. Idę do budynku najwyższego.
O, no dobrze.
To jest najwyższy? Nie, to są te dwa najwyższe.
Tu jest cicho, ci powiem.
W sensie, no ktoś się znajdzie w końcu za chwilę, ale
Na pewno ktoś zaraz przyjdzie. O, balkon.
zastanawiam się za górą. Za górą to niestety nie mam zbyt dużej interakcji z nim.
Mhm.
A szkoda. Dobra, jestem na dachu tu, tylko że mi to nic nie daje.
Właśnie widzę.
Nie, czekaj. To było głupie, że tu wszedłem, ale...
Nawet strefa tu nie będzie, strefy.
Dobra, wywalam sticky bombę i...
No i cisza. Tu nikogo nie ma. I są cztery osoby.
No... W sensie nie wiem, no... Na dwadzieścia, na dwadzieścia procent uznaję, że jest ktoś jeszcze, jedna osoba w tym mieście, ale... No. Tylko że widzisz, że jestem tak, tak średnio, bo...
Tam miałeś schody. O, do tego wejść budynku na górę. Polecam.
Tak, tylko że raczej dużo osób też tak mogło pomyśleć. Znaczy dużo osób, no czterech, pięciu jest graczy.
Czterech, czyli Mhm.
Wraz ze mną. Znaczy no, ale wiesz, nie ma wejścia na górę, jak widzisz. Kurczę, nie. Telefon się zaczął przegrzewać.
O nie.
Przegrzewać, wiesz. Ej, zmniejszę jakość grafiki. Dobra, nie, nie jest dobrze, ale może być. Eee, no i to jest maksymalna wysokość. I mogą inni przeważać nade mną.
Mhm.
No, plus widzisz, że się tam bawią. Nie no, nie mam strasznie złego. O, na pewno widzisz tam skrzynię.
O no, ktoś na... Widzę właśnie ktoś tam.
Tam się na pewno któryś będzie bawić.
Mhm. No.
Bo pytanie...
Na stówę ktoś tam będzie.
Jest typo.
O no.
Dobra, także trzy, no dwie tam są osoby, czyli mamy jeszcze jedną osobę. Tak jakby, no. Hmm. Kurczę, przeszedłem sobie do budynku tego.
No.
Tylko jak ten budynek wygląda?
O, to jest ten przed tobą.
Nie.
Mhm.
Ale widzę, że tam już zaczynają koledzy we mnie nawalać. Także...
Właśnie wiem, widzę. Ten dom to jest pułapka.
No tak, jakby można tak powiedzieć. W sensie...
Wiesz, oni mają... O, to jest team. Dobra. Twoje strzały do nich nie dolatują.
Tak. Co to było?
Oni do ciebie tam strzelają.
Nie, to były mury znowu że wybuchaj. No... Tak średnio ci powiem. Patrzę na to jeszcze, że mam tylko skopa trójkę, to tym bardziej.
Właśnie wi- Jesteś jedyny.
O. Biegają. Tylko że jest ich dwójka. Jest.
O nie!
Wiedziałem. No nic. Ale powiedzmy, że było blisko.
Drugie miejsce, brawo.
Tak jakby. Powiedzmy. Tak źle.
No. No. Dobra, z tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. I żegnam was serdecznie. Pa, pa!